Co jest między Wami i co będzie dalej? Zobaczymy, co jest między Wami. Nie będziemy sprawdzać energii, bo to już ta sytuacja, od razu każdy zrozumie, że to jest dla niego ten rozkład. Zobaczymy, co jest teraz między Wami. Emocjonalnie huśtawki powiem, że z takim kręceniem, że to zawsze się dzieje. Wygląda tak. Tutaj wszystko dobre, tutaj znowu kłótnia, tutaj wszystko dobrze, tutaj znowu jakaś zazdrość może być, znowu emocjonalnie takie emocjonalnie huśtawki, gdzie każdy gdzieś tam wyprowadza ty jego, on ciebie, na wszystko, na takie emocje, tak? I powiem, że to już kilka razy, to nie jest tak, że to teraz, tam jeden raz to wydarzyło się. Nie, to powtarza się cyklicznie. I to po prostu już takie zmęczenia, tęsknota, bo wiadomo, że te emocjonalne huśtawki powodują tęsknotę między wami. Każdy gdzieś tam... Ja powiem tak, tutaj każdy gdzieś tam ukrywa swoje uczucia, nikt nic nie mówi. I każdy możliwe gdzieś tam domyśla się o tych uczuciach, które masz i ty, i on, ale w tenże czas każdy to ukrywa i nikt nie pokazuje i między wami może być koniec i nic się nie dzieje. A dobra, a co u ciebie? Jak ty się czujesz? A nuka, jak ty się czujesz? Aha, jesteś zakochana, ale samotna. Ale chcesz miłości. Walczysz ze swoimi emocjami. Oj, trudno tobie bardzo. Trudno. Czujesz, że kochasz, czujesz, że chcesz być szczęśliwa, czujesz, że emocji masz dużo, tylko te emocje tobie dają takie trudności, że nie wiesz co i jak zrobić dalej, ale ty trudno, nie trudno, ale ty uciekasz od tej miłości, powiem tak. Dobra, a jak on się czuje, mężczyzna, a jak on się czuje? On też walczy, a on pokazuje, może pokazywać charakter, chociaż takie ma mocne przyciągania do ciebie. O, no to jesteś idealna dla niego. On wie, że ty odeszłaś od niego. Wie, <laughs> no wiadomo, wie, jak koniec między wami, nie? Ja powiem tak, tutaj mężczyzna walczy ze swoimi uczuciami, bardzo mocno ma przyciągania do ciebie i to więcej takie seksualne przyciągania, że ty po prostu zrobiłaś tak, że zrobiłaś, nie to, że zrobiłaś, ty dla niego jesteś ideałem, który on sobie wyobraża w swoim życiu i że u ciebie jest to, co w innych kobietach nie ma.
I on zrozumiał jednak, że i co ciekawe, że on wie o tym, że ty do niego masz uczucia i on do ciebie ma uczucia. I powiem tak, tutaj jeśli i nie ma kontaktu, mężczyzna będzie próbować nalagodzić ten kontakt, napisać, coś zrobić na pewno, bo on mówi, że ja nie mogę bez tego, że on po prostu on tak chce złapać rękami, żeby od prosto. On twoją dłoń, a ty jego i żeby tak być, i żeby ty byłaś jego, żeby nie odeszłaś. Mężczyzna będzie działać po tej karcie, ale zaraz zobaczymy, co będzie dalej między wami, tak? Ja myślę, że każdy zrozumiał, że ten rozkład jest jego. Kto miał zrozumieć, to zrozumie. Nie tak, że podchodzi pod jego życie, pod jego sytuację. Dobrze, dziewczyny, pomyśl teraz, każdy, żeby pomyślał o sobie i o mężczyźnie, ale tak jakby, że razem jesteście, w takich energiach, że razem. I zobaczymy, co będzie. Może tak jakby przyciągniemy trochę tego może efektu, który pozytywny będzie dla was dwójka, bo i on ma uczucia, i u ciebie. Dobrze, co będzie dalej między wami? Mężczyzna stabilny. Mężczyzna stabilny, ale <laughs> tutaj mężczyzna nie wie, co robić, dlatego że ty odeszłaś od niego, smutny, tęsknie, nie wie, czy napisać, czy coś robić, tak jakby może tak, zaczynać pisać i usuwać tą wiadomość. Może chce zadzwonić, ale tak biorę telefon i myślę, nie, ja nie będę dzwonić. No i tęsknota, tak? Tęsknota za tobą, cały czas ty jesteś w jego głowie i te powiem, że to, że ty odeszłaś, dla niego naprawdę to bardzo męczy. On cały czas, tak jakby głowa boli u niego i on mówi, że dlaczego to tak jest? Chociaż sam po sobie mężczyzna stabilny i on mówi, że nie myślę, że to możliwa taka sytuacja, że to, że ty odejdziesz, tak? Że może spowodować to, że on będzie przeżywać, co dalej będzie. I on przeżywa. Dobra, co będzie dalej? O, mężczyzna jest zakochany i powiem, że on po tej karcie będzie próbować jednak napisać, zadzwonić. Nie zależy co, ale on będzie pragnąć coś zrobić, na pewno będzie próbować. Jeszcze nie wie jak, na razie on jeszcze będzie przemyślać, jak to lepiej zrobić, bo też boi się, żeby to nie było tak znowu cyklicznie. <laughs> Ja powiem tak, on myślał o tym, żeby to znowu nie było tak, że On boi się może tak, że on będzie próbować, tak, ale w tenże czas on rozumie, że ty możesz znowu jemu nie zaufać, bo to między wami dzieje się cyklicznie, jakaś sytuacja. I on po prostu mówi, że zaraz ja znowu coś zrobię, spróbuję, ale to nie znaczy, że ty odwzajemniasz to, tak? I nie wie, czy ty jemu będziesz ufać już. No coś on przeżywa. Powiem tak, może między wami taka sytuacja, gdzie było trochę stracone zaufania i tutaj już on przeżywa jednak, nie? Żeby to znowu nie powtórzyło się, że znowu nie była ta cykliczność, znowu nie były te emocjonalne huśtawki. Dalej, co będzie dalej między wami? Mężczyzna, powiem tak, mężczyzna też lubi tak, żeby było tak, jak on chce, tak? I on będzie próbować, bo on mówi, że ty dla niego jesteś taką kobietą, która przyciąga. Powoli mężczyzna będzie działać w kierunek. On na razie wszystko przemyśla, żeby to było normalne działania, a żeby ty mu znowu mogła zaufać, bo on wie, że zaufanie nie będzie aż takiego. Ty możesz tak jakby ograniczyłaś kontakt i po prostu sobie przy myśleniu. Po prostu zaczynasz szukać w swoim życiu równowagi i on to wie, tak? I tak będzie na razie, tak? Bo widzę, że może w tym momencie masz tak, że ty szukasz swoją równowagę w tym życiu i ograniczyłaś kontakt z nim. Dobra, no tak, ograniczyłaś, odeszłaś, uczucia on ma, mężczyzna. O, <laughs> Powiem tak, ty odeszłaś, ograniczyłaś kontakt, miłość między wami mocna, to może być tak, albo jest naprawdę wybór u kogoś, albo mężczyzny, albo u ciebie, tak? To, że możesz być kobietą, która bardzo mądra, bardzo intuitywna, która też może zajmować się kartami tak jak ja, ale to możliwe jeszcze to, że o ciebie nikt nie wie, tak? I to też to możliwe. Albo tak, że między wami jest taka tajemniczy związek, tak, że nikt o was nie wie i że mężczyzna będzie próbować wszystko od zera zaczynać. On rozumie, że to będzie trudno, jakby to nie było. <laughs> No trudno. Ale Karta spadła. Tutaj powiem, ta miłość, to tak jak między wami, to tak jak karmiczne coś, naprawdę, że musicie to przejść po prostu. Dlaczego? Dlatego, żeby każdy zrozumiał, czy naprawdę istnieje między wami ta miłość, czy naprawdę chcecie tą miłość utrzymać. I tu ta sytuacja, że to, że między wami koniec, to, że to taka znienacka sytuacja. Powiem tak, tutaj każdy musi skończyć z przeszłością i wejść w to coś nowe. I to tak ma być. Po prostu każdy musi zacząć z czystego lista, tak? I mężczyzna tak samo rozumie. I on rozumie, że to nie jest łatwo, to trudno. Może też mężczyzna iść w pracę, nie zawsze, ale może. Albo po prostu mówisz, że to będzie trudno, tak? Bo to, ja mówię, że trzeba zostawić tą przeszłość i iść w nowe. I to takie zmiany, chcesz, nie chcesz i u niego, i u ciebie. Tak musiało być po prostu, że każdy musiał to przejść i zrozumieć, że ja powiem tak, tu też nie prosto tak, ja mówię, że ten mężczyzna i ta sytuacja między wami i że to, gdzie każdy rośnie, tak? Tu mężczyzna napisze do ciebie na pewno, tu kontakt będzie, bo mężczyzna nie będzie, nie wytrzyma, no ale on musi to skończyć tak jakby, albo ty, albo on, no tutaj więcej, że on ma skończyć ze wszystkim swoim tym przyszłością i tak jakby wejść w coś nowe i wtedy on ma tobie odezwać się. No tak będzie, on teraz ma odezwać się do ciebie, chociaż rozumie, że ty możesz troszeczkę tak podejście mieć inne, tak? Między wami może różnica, może być, że i obcokrajowiec, może być, że ty, albo ty, albo różnica w wieku, coś jest różnica między wami, może być z finansami różnica, że albo ty więcej zarabiasz, a on mniej, no coś jest różnica. Oj, tutaj ja powiem tak, między wami tutaj idzie do związku, ale powiem od razu, że to nie będzie tak łatwo. <laughs> Nie będzie tak łatwo, ale będzie między wami miłość i będziecie cieszyć się i znajdziecie równowagę.
Równowagę, ale tu naprawdę nie będzie tak łatwo, bo tutaj każdy gdzieś tam to wszystko jeszcze będzie do załatwiania. Może być jakaś droga związana z wyprowadzką, przyjazdem do innego miasta albo do innego państwa. I to jeszcze, żeby być szczęśliwą naprawdę, żeby między wami był ten związek i szczęście, będzie, ale to trzeba troszeczkę zaczekać, bo on rozumie, że o ciebie trzeba powalczyć jako o kobietę. Ty jesteś za bardzo mądra, ty możesz być samotnikiem, ty też lubisz być sama, to też ty czujesz się dobrze przy tym jakby sama i ty szczęśliwa jesteś, że jesteś sama. Dlatego on rozumie, że może być z tobą tylko wtedy, kiedy on naprawdę może tak dostawia tobie tą informację, że on ten mężczyzna, z którym ty możesz być i być pewna, że jesteś takim szansem dla niego. Ja mówię, że no tutaj możecie być razem i szybciej to, że mężczyzna na pewno będzie działał w twój kierunek, tylko on rozumie, że to nie będzie tak łatwo, bo ty ograniczysz kontakt i ty jesteś taka sama po sobie, dlatego tak jest, ale ma być dobrze wszystko. Temu nastawiamy się na pozytywne, staramy się myślami przyciągać tego mężczyznę i żeby on tak jakby działał i nie myślał tak za długo. O tak może.